Siemaneczko. Mm. Siemaneczko, zagram sobie dzisiaj w grę The Unknown, chyba tak to się czyta. Jest to oczywiście indie horror gierka. I, no i zaczynałem bez zbędnego pierdolenia, jeszcze tu kontrolę. Yy, dobra, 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 dobra. Yy, Escape the trap of Morpheus to once again be free, but chance obol is not enough I require. Dobra. No co tu mogę na start powiedzieć? Grafika jest całkiem spoko. Jest, no to dobra. Nie wiem w sumie, czego ja tu mam się spodziewać. Mhm. Kurwa mać. Ja się patrzę, co to jest. <laughs> Mistrzostwo świata naprawdę. Poprzednio gra mi się skraszowała, ale powracam. Yy, ciśniemy jeszcze raz. To samo, to samo, dobra. Teraz już będę patrzył sobie pod nogi elegancko. Dobra. Musimy zbierać skrzynki ze złotem. Nie wiem, czy to pułapka jakaś? Nie. Tutaj chyba coś się pierdoli. Dobra, idziemy dalej. Powiem wam, że klimacik tutaj w tej grze jest całkiem spoko. Tu chyba nic nie ma. Dobra. Czyli zawracamy. Mm. Nie wiem, czy tu są jakieś potwory, czy co, czy tylko na te pułapeczki mam uważać. Przekonamy się. O, tutaj nic więcej nie było. To idziemy w tą mańkę teraz. E, chyba dam radę tam przejść jakimś cudem. No, tak jak myślałem, elegancko, dobra. Te pochodnie ładnie za mną gasną. Na pewno to jest dobry znak. Tu widzę pułapeczki, pułapeczki.
Tylko złota nie widzę. Mm. No nie mówcie mi, że tego nie da się. No nie da się. A jeszcze spróbuję innymi przyciskami. No nie, nie, nie. Po prostu się nie da. Dobra. Zawracamy. Kawał drogi teraz będę musiał wracać się. O, to nie było nic. Tutaj pułapeczki. Nie, no jak na razie to jeśli mają być tylko te pułapeczki, no to dosyć słabo wam powiem. Ale zobaczymy, może, może tu akcja się rozwinie bardziej. Nadal się zastanawiam, czy, czy to jednak nie są jakieś drzwi. Jakiś dymek. A, co to dla mnie? Yy... Popierdolony jest ten labirynt, wam powiem. Idę po prostu przed siebie, nie patrząc gdzie. Yy, tutaj nic. Tak, nie wiem, czy ja tędy szedłem już, czy nie. No nie gadajcie mi, że w kółko się kręcę. Nie no, w kółko, kurde. O Jezus Maria. W takim razie... Zapaliła się pochodnia chyba. No i tędy szedłem, o Boże. Ile ja drogi zrobiłem. Tutaj w lewym górnym rogu widzę Fear, czy strach mam zero na dziesięć. Nie wiem, czy to się jakoś... Czy, kiedy to się odpala, kiedy się zwiększa ten, ten, ta liczba, bo na razie to tu nie ma nic, co by mogło mnie przestraszyć. No i tu też byłem, no nie wierzę, no nie. Tutaj ładnie mi latają teksturki. Aha, zapom-, nie, no tam pisało, że jak kliknę F, to mogę zaznaczyć sobie ścianę. Ale klikam i nic. Także to to jakoś kiepsko jest zrobione.
No, oprócz dziwnych dźwięków to na razie tutaj nic, nic mnie nie zaskoczyło. I ten dymek po co to? No, tam jakaś kurwa jebana czaszka była, nie wiem czy jeszcze jest. Tutaj to jest... Nie wiem co to jest. Ale coś się pierdoli w gierce chyba. No, dosyć dziwne. Ale nie powiedziałbym, że się przestraszyłem, no bo raczej nie było to zaskoczeniem wielkim. Dobra, idziemy dalej. Nie no, jeśli w tej grze to tylko te czaszki mają mnie przestraszyć, no to no nie za bogato. O, jest skrzyneczka. Teraz nie wiem, gdzie mam iść. Może tu na górę pójdziemy, zobaczymy. Jeszcze jedna skrzyneczka i jesteśmy z... Eee... Co chciałem powiedzieć? No jesteśmy gotowi, żeby rzucić komu trzeba. Teraz tak, skąd ja przyszedłem? Idziemy tu. Czekajcie. Czyli... A nie, to tam dalej jeszcze trzeba, trzeba pójść kawałek. Jeśli jest tam w ogóle przejście, zobaczymy. Tu byłem, była skrzyneczka, aha, czyli tutaj jeszcze nie było. No powiem, że czym dłużej gram, to ten klimat jednak na mnie, na mnie działa. Dziwne dźwięki jak latają, to ciary mogą przejść, wam powiem. Jestem skrzynią, zawracam. Kurde. A co się wróciłem? No tego dymu to tu trochę sporo. <gasps> Kurwa, ja pierdolę. O kurwa, co tam? Kurwa, czacha idzie. Ja pierdolę, nie wiem, teraz to... Teraz tak. Teraz mnie gra złapała.
Wracamy jeszcze, wiem, że w jeden taki długi, kory- główny korytarz nie poszedłem. Zobaczymy, co tam będzie. Tutaj chyba jest pokój z kartką, tak? I tutaj jeszcze nie byłem. Jest skrzyneczka. Co? No kurwa. Dobra, mam. I teraz możemy chyba wracać. Przynajmniej tak mi się wydaje, wam coś tam mówię, że to, że to złoto chcę, tak? Wow, i co, i ciąg dalszy? Nie wiem, co to za dźwięk. Laptop? Aha. Czyli to był chyba sen. No co, i koniec? Koniec. Aha, ta gra była zrobiona w czterdzieści osiem godzin. No to wam powiem, że naprawdę całkiem spoko. No, były dosyć nudne lokalizacje, ale klimat był na pewno na plus. No i raz, raz, raz się wystraszyłem. Tak bym powiedział. No dziękuję za oglądanie. Gierka, no. No średnia, szczerze mówiąc, ale całkiem przyjemnie się grało. Dzięki za oglądanie i narka.